Siema, chciałbym dzisiaj wam pokazać partię, w której białe wygrały poprzez atak na króla przeciwko obronie francuskiej. E cztery, E sześć, D cztery, D pięć, koń C trzy, koń F sześć, E pięć. To jest wariant Steinitza klasyczny. I tutaj białe od początku zagarniają przestrzeń, umacniają punkt E pięć. No i czarne muszą go kontratakować. I te pole D cztery jest klu- kluczowe w tej strukturze pionkowej. Tutaj wiadomo, koń F trzy wzmacnia nacisk na... właściwie wzmacnia obronę tego punktu. Więc czarne robią identycznie. Też atakują punkt D cztery. Goniec E trzy. Broni pionka. Ten goniec jest ogólnie słaby, ponieważ pionki w centrum są na czarnych polach, ale ze względu na to, że białe mają więcej przestrzeni, nie jest to tak odczuwalne jeszcze. A sześć. Wi- wiadomo, białe mają centrum, więc czarne muszą szukać jakiejś kontrgry na skrzydle hetmańskim albo królewskim. I tutaj zaraz B pięć, jakby od razu poszło hetman B sześć, no to ten pionek jest zablokowany. N- Nie mają jak iść dalej te pionki. A tak to A sześć, hetman D dwa, B pięć. I tutaj już widać, że czarne zdobyły trochę przestrzeni. Białe już się boją tutaj w długą roszadę. No i tutaj A trzy. Nie, nieprzyjemne byłoby B cztery najprawdopodobniej i być może potem C cztery yy, z ekspansją na tym skrzydle hetmańskim. Więc białe się bronią A trzy, rozwój gońca. Ten goniec tutaj stoi na razie słabo, ale spróbujcie sobie wyobrazić sytuację, w której znikają te pionki, bo, bo jest to możliwe, bo mogą się zbić nawzajem. Potem pójdzie D cztery i wtedy ten goniec na końcu się rozgrywa. Goniec D trzy, trochę prowokując C cztery i potem po prostu wracamy i wykorzystujemy to, że czarne zamknęły trochę skrzydło hetmańskie i mamy teraz czas na swoją grę. G cztery, F pięć przykładowo. Tutaj punkt D cztery, który trzyma całe centrum, już nigdy nie będzie pod atakiem. Więc tak. Ale czarne rozwijają figurę, goniec C siedem, białe krótka roszada i hetman C siedem. Nie wydaje mi się to dobrym ruchem, ponieważ punkt E pięć i tak jest ba- bardzo broniony. Ja, ja bym grał krótką roszadę i tutaj na przykład najczęściej grałem hetman F dwa, żeby tu wymusić jakieś wybicia. No kontrolując ten punkt D cztery, tak jak mówiłem na początku. No i tu F sześć, po prostu czarne powinny roszować i grać przez F sześć, by uzyskać jakąś grę.
A hetman C siedem no rozwi- rozwija figurę, ale nie stoi ten hetman tu jakoś specjalny. Tutaj wybicie i białe chcą zwolnić te pole dla swojego konia. Koń bije i tutaj B cztery. Wygląda to fatalnie, ponieważ osłabia pola polnice, konia na C trzy. Tutaj pionek jest słaby. Aczkolwiek tutaj biały miał na celu to, żeby umocnić się w centrum, pole D cztery i wtedy szybko zaatakować, zanim czarnym uda się wykorzystać osłabienia na skrzydle hetmańskim. Koń D siedem. No bo jak tutaj, no to po prostu tutaj już nawet nie ma słabości na C dwa. Zaraz wieża wejdzie na linię C, będzie patrzeć na hetmana, no i pole C cztery jest zabrane czarnym, a pole C pięć nadal może zostać zdobyte przez białe, więc to nie byłoby dobre. Koń E dwa, wiadomo, żeby wejść na D cztery. Tutaj co ciekawe lepsze było hetman F dwa, by nie dopuścić do koń B sześć, koń C cztery. No ale koń E dwa, koń B sześć, koń D cztery, koń C cztery. Obie strony realizują swój plan. Ups, ups, chwila, chwila. Hetman E jeden. I tutaj czarne popełniły spory błąd, ponieważ zbiły, zbiły tego słabego gońca. I teraz nie, nie dość, że pole E pięć jest silnie bronione przez hetmana i konia, więc F pięć zaraz będzie możliwe, to jeszcze ten goniec był naprawdę słaby, bo tu pionki na czarnych polach był bardzo zblokowany, a koń był silny. No ale tak poszło. G sześć, no bo już tutaj F pięć grozi. No ale G sześć blokuje na razie F pięć, ale po krótkiej roszadzie zawsze tu będą możliwe poświęcenia. C trzy. Białe wyczekują, aż czarne zroszują, umacniają tutaj konia i zaraz może A cztery będą chciały grać, jak pójdzie na przykład długi roszada. G cztery byłoby przedwczesne, bo tutaj H pięć, no jak G pięć to wiadomo, zamknięcie skrzydła jest dobrze, więc trzeba H trzy, zbicie, zbicie, koń D cztery, koń D cztery i na przykład wieża H cztery i tutaj jakaś presja jest nieprzyjemna. Tutaj hetman ma jakieś pola polnice i białe już nie mają statycznej przewagi, no ale czarne zroszowały w krótko. I teraz G cztery. Chcemy dojść do F pięć po prostu. Centrum mamy umocnione, więc możemy sobie pozwolić na taki atak. Tutaj czarne wymieniają, by mieć więcej przestrzeni, ale to nic nie daje. Nadal.
I, i tutaj czarne zagrają hetman B sześć z jakąś myślą, że tutaj związują niby konia, koń nie może odejść, ale to nie było dobre. W takich sytuacjach, jak już wiemy, że stoimy gorzej, to trzeba po prostu w jakiś sposób stworzyć przeciwnikowi trudności i w tym wypadku zbić tego pionka. No i nie widać, w jaki prosty sposób tutaj można zdobyć yy, mo, mo, można zdobyć tego hetmana, bo wieża z F na C jeden to jest jeszcze hetman B dwa, druga to biorę pionka i też jest w porządku. A jeśli król H osiem, bo można jeszcze grać król H osiem z taką ideą, że F pięć, zbicie, zbicie, otwieram linię G i mam teraz pole tutaj i gram w taki sposób, by uaktywnić moją figurę. Bo jak tutaj zbiję, no to wieża G osiem. No i to by było już w porządku. Bo tutaj wystarczy, tutaj wy, wystarczy w jakiś sposób rozwiązać te problemy tutaj. Być może nawet tutaj można zbić, bo tu koń wisi, no i jest w porządku. No więc poszło hetman B sześć i tutaj, no i wchodzi F pięć. Po prostu, bezpośrednio. Plan białych został zrealizowany. F, G, F. No i tutaj czarne do końca zbyły, bo inaczej F sześć i hetman H sześć by wchodziło. Król H jeden, żeby wieża G jeden. Król H osiem. Tutaj zbicie wieżą, żeby zaraz wieża H pięć. F sześć. Tu, no tutaj jakieś obi-, od wybicia to jeszcze można zbić gońcem. I jeszcze nie jest to takie klarowne, ale białe nie utrudniają, blokują tutaj komunikację. E sześć, no i zaraz grają wieża H pięć. Wieża G osiem, żeby obronić tą linię. Wieża H pięć, wieża G siedem i hetman H trzy i tutaj czarne się poddały. Więc dzięki za obejrzenie tej analizy. Mo-, mam nadzieję, że nauczyłeś się w jakikolwiek sposób lepiej jakby rozumieć te struktury francuskie. No i pozdro.